sto dni w Minecraft Hardcore na modach. Przyznam się na starcie, nigdy nie grałem w Minecrafta na trybie Hardcore, a tym bardziej z modami. Nigdy też nie miałem świata, do którego mógłbym wracać i go rozwijać. Dlatego połączyłem to wszystko w jedno i stworzyłem specjalnego modpaka, w którym znajduje się mnóstwo nowych biomów, struktur, przedmiotów, mobów oraz bossów. A ja postaram się to przetrwać, pokonać wszystkich bossów oraz rozbudować swoją osadę. Ale jeśli zginę, cała seria się kończy, a mój świat znika na zawsze. Nie będę wam wszystkiego spoilerował, ani sobie, bo sam nie wiem, co tak naprawdę może mnie w tym świecie spotkać. Więc rozsiądźcie się wygodnie, bo opowiem wam, jak przetrwałem sto dni w Minecraft Hardcore na modach. A więc zaczynajmy. Pojawiłem się w nowym świecie jak na każdym innym, tylko że w tym przypadku zrespiłem się od razu w wiosce, więc jedyne co musiałem zrobić, to okraść osadników z ich wszystkich cennych przedmiotów. Kiedy to zrobiłem, skraftowałem łódkę i popłynąłem, bo moim celem na początku było znalezienie miejsca, w którym mógłbym wybudować swoją bazę. Po drodze znalazłem wrak statku, a w nim mapę do ukrytego skarbu. Okazało się, że skarb jest naprawdę blisko, więc od razu udałem się, żeby go wykopać. I o dziwo poszło mi bardzo sprawnie. Zabrałem rzeczy i powędrowałem, by znaleźć odpowiednie miejsce na domek. I muszę przyznać, że ta podróż była dosyć męcząca. Biegałem, odkrywając nowe miejsca, ale także wracałem do poprzednich, ciągle zastanawiając się, gdzie tak naprawdę powinienem zacząć budować. Aż w końcu rozstrzygnąłem ten spór w głowie i stwierdziłem, że wrócę na początek i to tam wybuduję swój pierwszy dom. Zebrałem trochę dodatkowego drewna, wyrównałem lekko teren i zacząłem budować. Nie wiedziałem, jak ma wyglądać ten dom, więc ciągle coś niszczyłem i poprawiałem, aż wyszło coś takiego. I nie za bardzo mi się to podobało, więc to też zniszczyłem. Nagranie z budowy domu nie chciało się załadować, więc krótko wam opowiem, co robiłem. Zszedłem do pobliskiej jaskini, by wykopać żelazo, węgiel i złoto, a potem kopałem łupek, który jest moim w sumie ulubionym blokiem. Domek, który na początku widzieliście, zniszczyłem i zbudowałem inny, troszkę łatwiejszy, a całość zajęła mi jakieś półtorej godziny. W tym czasie także stworzyłem dwa kompasy. Jeden, który pomoże mi wskazać drogę do wybranego przeze mnie biomu, a drugi do wybranej przeze mnie struktury. A po tym wszystkim wydarzyło się coś, przez co trochę się zestresowałem. Był to moment, w którym wydaje mi się, że mogłem umrzeć i pożegnałem się już z tą przygodą. Ale mniejsza o to. Załatałem trochę dziurę i poszedłem przed siebie. A obok domku znalazłem wejście do pewnego miejsca, w którym znajdował się N P C, który zlecał zadania. A moim pierwszym zadaniem było zadać sześć krytycznych ciosów creeperowi. Ale na chwilę obecną unikałem nocy, także to zadanie zostawiłem sobie na potem. I wyruszyłem w podróż. Dosyć długą, bo chciałem dostać się do miejsca, w którym znajdę różne piece i zasoby do gotowania. I szedłem tam pięć tysięcy kratek, zamiast je po prostu zrobić, co było dosyć głupie. Na swojej drodze natknąłem się na wioskę, w której znalazłem tablicę z zleceniami. I znalazłem tam proste zadanie, za które mogłem otrzymać trójząb. Musiałem tylko wykopać trochę miedzi, więc od razu ruszyłem do pobliskiej jaskini i zebrałem potrzebne materiały. Potem wystarczyło wrócić i odebrać swoją nagrodę. W sumie nawet nie wiedziałem, po co mi ten trójząb, ale może kiedyś jeszcze się przyda. Potem wędrowałem między wioskami, zbierając jakieś przedmioty, bo do mojego celu było jeszcze trochę daleko.
Po długiej podróży w końcu dotarłem do celu. W wiosce znalazłem kamień teleportacyjny, dzięki czemu podróż powrotna będzie znacznie krótsza. Dotarłem także do domu piekarza, ale zastałem ten dom opuszczony. Więc jak przystało na osobę, która chce przetrwać w tym świecie, zrabowałem wszystko. Kiedy zebrałem najpotrzebniejsze rzeczy, teleportowałem się do domu za pomocą kamienia teleportacyjnego. I zrobiłem małe przemeblowanko. A w nocy poszedłem wykonać swoje zadanie, a potem wróciłem do zleceniodawcy i dał mi kolejną misję, a mianowicie miałem pokonać cztery blazy. Ale nie miałem zamiaru wchodzić teraz do netheru. Pościnałem trochę drzew i pozbierałem dirta, żeby podrównać teren. A kiedy byłem w wiosce, usłyszałem pewną rzecz.
Słyszałem, że niedaleko na pustkowiu widziano osadę żab. Co ty gadasz? Przecież takie rzeczy nie istnieją. Nie no, Grzesiek mi powiedział.
Po usłyszeniu tej ploty musiałem to sprawdzić. Kontakt z inną wioską może być dla mnie bardzo ważny, a szczególnie jeśli nie chodzi tutaj o ludzką rasę. Więc wyruszyłem w kolejną długą wyprawę, by odnaleźć wioskę żab. Aż w końcu dotarłem do celu. I jak na rabusia przystało, ojebałem ich ze wszystkich przydatniejszych przedmiotów, także tych dekoracyjnych. I dowiedziałem się, że ich walutą jest ametyst. Te małe żabki nauczyłem, jak prawidłowo wędkować i jak grać na instrumentach. Chciałem im się jakoś odwdzięczyć, więc postanowiłem, że kiedyś po nie wrócę i zabiorę je ze sobą. Po powrocie poszedłem ścinać drzewa na pobliskiej wyspie, żeby zrobić trochę miejsca, ale na razie zachowam to w tajemnicy. A potem poszedłem po lepszą glebę, żeby móc zrobić farmę. I na swojej drodze spotkałem pewnego lisa i trochę się go przestraszyłem, więc uciekłem. I nie mam pojęcia, co stało się z resztą nagrania, także opowiem wam dalej, co było. Ten lisek okazał się być dosyć słaby, ale przedmioty, które z niego wypadły, były bardzo wartościowe. Zrobiłem z nich maskę. Dała ona mi odporność na ogień, oślepienie i spowolnienie, co jest dosyć broken przedmiotem. Dzięki tej masce będę mógł wchodzić do lawy bez obawy, że się spalę. A co było potem? Potem pochodziłem po jaskiniach, zbierałem surowce i ogarnąłem sobie obsydian. Tak, dokładnie. By zrobić portal do Netheru. Skraftowałem miecz i wyruszyłem do portalu. A tam moją uwagę przykuł pewien zamek. Ale z aktualnymi przedmiotami nawet nie myślałem, żeby tam wejść. Stawiłem także czoła pierwszemu mobowi, zbudowałem osłonę, by nie dostać kulą od gasta i zebrałem trochę budulców.
A potem poszedłem szukać jasnogłazu, bo to on był celem tej wyprawy. Kiedy go znalazłem, od razu go pozbierałem i wróciłem w stronę portalu. A kiedy udałem się do domu, poszedłem spać i tak minął mój kolejny dzień. W domu stwierdziłem, że jest to już etap, gdzie mogę zbudować enchanting. Ogarnąłem sobie piwnicę i zrobiłem to, co musiałem zrobić. Na szczęście książek miałem od chuja, przeszukując różne wioski. A potem co? Wyruszyłem znowu do jaskini. Pozbierałem parę rzeczy i trafiłem na mimika. I wypadł mi z niego przedmiot, który całkowicie zmieni moją rozgrywkę. A mianowicie dostałem mięso, które nigdy się nie kończy. Więc nie musiałem się bać, że może zabraknąć mi jedzenia. Pozbierałem diamenty i inne surowce, aż znalazłem się w naprawdę ciekawym miejscu, które przypominało mi pewną lokację z Dark Soulsów. Zostawiłem tu kamień teleportacyjny, bo wiedziałem, że będę tu wracał, żeby coś wykopać. Zebrałem także pobliskie diamenty i znowu wróciłem do domu. Udałem się jeszcze na chwilę do Netheru, by pozbierać kwarc i piasek dusz. A kiedy już trafiłem do domu, pomyślałem, że mógłbym w sumie wzmocnić swój enchanting, więc pozbierałem najważniejsze rzeczy i zacząłem już sobie wszystko powoli ustawiać. Zenchantowałem także pierwszy przedmiot i akurat trafiło się dosyć dobrze. Stworzyłem nowy portal i trafiłem do nieba. Na te pierwsze sto dni planowałem zbudować swój dom i pokonać wszystkich bossów z nieba. Cała ta przygoda doprowadziła mnie właśnie do mojego najważniejszego celu. A więc zebrałem trochę materiałów i budowałem most na kolejną wyspę. I nagle przytrafiło mi się to. Dostałem strzałą, która powoduje, że moja postać wymyka mi się spod kontroli i chodzi jak chce. Największym problemem było to, że byłem na zbudowanym moście, a spadnięcie z niego spowodowałoby moją śmierć. W tamtym momencie myślałem, że to koniec, ale wpadłem na pomysł, że przytrzymam shifta, bo wtedy moja postać nie powinna spaść z bloku. I było to idealne rozwiązanie. Przeczekałem truciznę i zastrzeliłem tego moba. Potem kopałem i budowałem, i tak w kółko, aż dotarłem na wyspę, gdzie znajdują się małe króliczki. Przypadkowo klikając na jednego, założyłem go na głowę, co okazało się, że w ten sposób mogę skakać i przemieszczać się między wyspami. Posiadając królika na głowie, mogłem odbijać się nawet od powietrza, więc póki miałem go żywego, mogłem bezpiecznie podróżować. Dotarłem także do pierwszej jaskini z bossem. Pierwszym bossem był slider, taki poruszający się blok. A żeby go pokonać, trzeba było użyć kilofu. I udało mi się. Po pokonaniu bossa dostajemy klucz do otworzenia skrzyni z łupem. Zebrałem najważniejsze itemy i wróciłem na chatę, żeby zbudować samolot. Będzie mi się znacznie szybciej i lepiej podróżowało. A przed domkiem także wydarzyło się to. A potem znowu. W tym momencie myślałem, że mnie p***doli. Ale dobra, mniejsza o to. Ulepszyłem swój plecak i ruszyłem do portalu. Postawiłem samolot i poleciałem, aż trafiłem na pomieszczenie z kolejnym bossem. Wchodząc tam dostałem mocne bęcki, więc ominąłem sobie to na razie i poleciałem dalej. Do miejsca wysoko w chmurach, gdzie swoje leże miał pewien smok. Trochę pozwiedzałem, pozbierałem przedmioty i udałem się na kolejną walkę.
Valari Karygant, Oko Burzy. Jest to drugi z kolei przeciwnik na liście bossów. Jest dość prosty, ale ciekawy i przy okazji design tego bossa naprawdę mi się podoba. Mogę powiedzieć już teraz, że jest to mój ulubiony boss w tym świecie. Walka była dość prosta. Po pokonaniu bossa wziąłem klucz, otworzyłem skrzynię, a w skrzyni najciekawszym przedmiotem był łuk. I trafił się on z ciekawymi atrybutami. Po strzeleniu z tego łuku, strzała, która trafi cel, wytwarza małe tornado. Oraz w tym przypadku ma trzydzieści pięć procent szans na to, że odda kolejny strzał. Z tego smoka także można zdobyć całą zbroję, więc na pewno jeszcze kiedyś postaram się poszukać ich więcej. Wsiadłem w samolot i poleciałem do kolejnego bossa, przedostatniego na liście. Zaraz, wy serio myślicie, że poszedłem z nim walczyć? Po tym, co się stało z Walkirią? <laughs> Jak sobie to przypomniałem, to od razu zawróciłem. Po powrocie poszedłem do jaskini zbierać zasoby. Musiałem zainwestować w lepsze wyposażenie. Zwiedziłem też kilka ciekawych biomów i natrafiłem na bossa Ferusa. I w sumie to mnie prawie zone-shotował. Walka nie była ciężka, ale trzeba być cierpliwym. Można go atakować tylko w pewnym momencie. Kiedy go pokonałem, postanowiłem, że wyruszę do Netheru. I tam też dałem się ponieść trochę hazardowi. Po drugiej podróży dotarłem do fortecy. Powalczyłem z mobami, zebrałem ważne przedmioty i w sumie nic ciekawego tam nie było. Troszkę się zawiodłem. Wróciłem do domu i poszedłem do zleceniodawcy, by poinformować go, że wykonałem zadanie. Tam także spotkałem pewnego handlarza i kupiłem od niego pewien tajemniczy przedmiot. A kiedy wróciłem na chatę, usłyszałem handlarza. No i sami zobaczcie. Własnym oczom uwierzyć nie mogłem, aż nie wiedziałem, co mam zrobić. Od razu pobiegłem szukać szmaragdów, skraftowałem jeszcze diamentową siekierę, która była wymagana i się wymieniłem. I w ten sposób zdobyłem w zasadzie chyba najlepszą siekierę. Potem na szybko zrobiłem parę rzeczy. Odwiedziłem bastion, potem mały loch, a potem spotkałem Frostmawa, kolejnego bossa. I go pokonałem. Obok była wieża, gdzie zdobyłem totem. I mimo wszystko wiedziałem, że mogę sobie nie poradzić z ostatnimi bossami. Ale wpadłem na świetny pomysł. Musiałem zdobyć sporo doświadczenia, żeby ogarnąć sobie fajne enchanty, więc wykopałem mnóstwo rud jedwabnym dotykiem, bo ogarnąłem, że można zrobić miksturę na dodatkowe doświadczenie. Więc wykopane złoża mogłem postawić, wypić miksturę i wykopać je normalnie, żeby zdobyć jeszcze więcej expa, co mi się bardzo przydało. Kiedy sobie wszystko ogarnąłem, stwierdziłem, że mam w miarę dobre przedmioty. I właśnie z nimi wejdę do nieba i pokonam resztę bossów. Bo był to już dziewięćdziesiąty szósty dzień, więc nie zostało mi dużo czasu, żeby zrobić najważniejsze rzeczy. Poleciałem do trzeciego bossa z listy, szybko przedarłem się do niego, przygotowałem się i zacząłem walkę. Byłaby ciężka, gdyby nie to, że miałem na broni lifesteal. Pokonałem królową Walkirii, zebrałem przedmioty i wyruszyłem dalej. Do przedostatniego bossa z listy. Przed walką oczywiście trzeba było się przygotować, szybkie potki i jazda. I walka z nim była dosyć długa, musiałem czekać na niebieskie kule, które co jakiś czas wypuszczał. I musiałem go nimi trafić, bo tylko wtedy mogłem go bić.
Byłem odporny na ogień, więc jego podpalenia nic mi nie robiły. Problemem były jego małe miniony spełnione po tym, jak dostawał kulą. Zadawały one bardzo dużo obrażeń, ale koniec końców udało mi się. Zebrałem przedmioty i akurat wyruszyłem do domu, bo skończyły mi się strzały. Odłożyłem niepotrzebne przedmioty, strzał w sumie nie znalazłem, więc wziąłem takie strzałki do plujki, że tak to nazwę, i znowu wyruszyłem do portalu. Kiedy byłem blisko areny ostatniego bossa, można było już go dostrzec latającego. Znowu przed walką przygotowałem się, wszedłem na arenę i zaczęliśmy walkę. Ta bitwa wywołała u mnie sporo emocji, bo w zasadzie był to ostatni boss, a chciałem go pokonać przed końcem stu dni, więc trochę się stresowałem. Okazało się też, że pociski na niego nie działają, więc nie wiedziałem tak naprawdę, jak mam z nim walczyć. Co jakiś czas nurkował prosto na mnie i był to moment, w którym przy odrobinie szczęścia mogłem go uderzyć. Zadawał on sporo obrażeń, więc myślałem, że tutaj zginę. Aż wpadłem na pomysł. Kiedy użyłem tarczy podczas jego ataku, dostało takiego małego stuna, przez co mogłem go uderzyć kilka razy. Aż w końcu udało mi się go pokonać, ostatniego bossa z nieba. Poczułem naprawdę sporą ulgę i mimo że znałem dobrze świat nieba, to jednak okazał się on dość ciężki. Po wszystkim wybrałem się do domu. Jedyne, co mnie teraz czekało, to po prostu porządki. Musiałem się z paroma rzeczami zapoznać i je posegregować. A potem poszedłem spać. I tak oto nastał setny dzień w moim świecie. To była krótka opowieść o tym, jak właśnie je przetrwałem. I wiem, że na tym świecie czeka jeszcze mnie mnóstwo wyzwań i rzeczy do zrobienia. Więc skoro udało mi się przeżyć, to chyba widzimy się w kolejnym odcinku.